Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry o nazwie Trove. Na samym początku jak zwykle lagi, ponieważ jesteśmy na hubie, a na hubie zawsze są lagi. Więc lecimy do portalu. Chyba pierwszy raz witam się z poziomu respawnowego. No i lecimy do portalu i lecimy do świata Adventure. Tak, zmienili system wchodzenia na serwer i teraz jest o wiele łatwiej dostać się na serwer. Od razu sobie przeteleportujemy się. Jest dużo łatwiej Aha, fajnie. Dużo łatwiej jest dostać się na serwer i to mnie bardzo... Aha, fajnie, czyli musimy... Dobra. Dużo łatwiej jest się dostać na serwer i dużo więcej graczy może wejść na ten serwer, nie psując go. Także myślę, że to jest duży plus w kierunku rozwoju tej gry. Ło, ale fajnie się świat tu wygenerował. Wracając do samej gry. No, gra się rozwija, to widać. Na pierwszy rzut oka mamy... Oj, mam letkie lagi. No właśnie, są lagi. Ale to chyba wina dlatego, że pierwszy raz tą grę uruchomiłem na nowym systemie Windowsa. Tak właśnie zupdate'owałem sobie do dziesiątki. No i właśnie... Chyba się jeszcze wszystkie pliki mi wczytują, ale chyba już się unormowało dobrze. Gra sama w sobie jest, strasznie się zaczęła rozwijać. O kurde, tego bossa widzę chyba pierwszy raz. Tam jest kolejny taki sam. Dobra, ezy. O, to sobie wykopiemy. Nie wiem, muszę sobie zacząć ogarniać receptury craftingu, ponieważ tutaj jest strasznie rozbudowany crafting, prawdopodobnie bardziej niż w Minecrafcie nawet. Nie wiem. Ale właśnie muszę go zacząć ogarniać, ponieważ no co, same właśnie na każdy odcinek będziemy robić co najmniej jeden dungeon, bo tak, odcinek wtedy jest ciekawszy. No i w ogóle, i dlatego właśnie będziemy robić co jeden dungeon na odcinek, albo dwa. Zależy. Czemu mam strasznie cicho dźwięki z gry, czy... Tak, strasznie cicho, okej, dobra, to w programie tam sobie powiększymy. Mniejsza o to. Ciebie jeszcze zjemy. Ogólnie, wracając, teraz powrócimy trochę do system. W miarę dobry, lepszy moim zdaniem od siódemki. Od ósemki to w ogóle jest lepszy. Zdaniem ósemka to był nie wypał, ale dziesiątka mi się strasznie udała moim zdaniem. Jak dla mnie jest w dziesiątkę dosłownie. Także polecam zaktualizować. Oczywiście podczas aktualizacji Wszystkie pliki nam zostają, wszyściutkie, nawet te, co mieliśmy na pulpicie. Ja mam ikonki, wszystko normalnie, nawet tapeta mi się została ta sama. Ale w przypadku instalacji na czysto, czyli drugi system, tak jakbyśmy instalowali, albo w ogóle po prostu drugi system, ojej, co tu się dzieje, to wtedy po prostu wam pliki usunie, nie? Albo nie będzie mógł ich czytać. Gry mi od razu też wszystkie działały, także to moim zdaniem jest na plus, że gry od razu wszystkie działają, że jest kompatybilne, od razu było przygotowane. No i moim zdaniem nie to, B. Co to jest? A jaki ja mam? Też fioletowy. Tu ma 90, 12, 49 knockbacku, a to ma 36 health i magic damage. Chyba weźmiemy sobie to. Moim zdaniem. A to co to jest? Aha, to jest też gun, ale ja nie chcę niebieskiego. No, także widzicie. Niedługo na moim kanale prawdopodobnie pojawi się recenzja tego systemu, znaczy krótko, co ja o nim sądzę i tak dalej, bo myślę, że takimi rzeczami też by można się zająć. Aha, one mnie mogą atakować, ale jestem w trybie tym, warto wiedzieć, nawet o tym nie wiedziałem. A gram w tą grę już dosyć długi czas. Ogólnie zobaczcie, jak się nafidowałem już. Mam 7. level dopiero, a mam już 1000 tego. A w ogóle możemy już chyba chodzić na wyższe TT. Na wyższe poziomu Adventure. Zaraz sobie zlukniemy to od razu. To lecimy. Ale mniejsza, dojdziemy tam. No. Tak mi się wydaje właśnie, że możemy już chodzić wyżej. Na wyższe poziomy, bo to ten jest nie, od 4 do 5, no właśnie, to na pewno już możemy chodzić tu. Adventure Portal 6-7, czyli akurat dla nas. Wbijamy, zobaczymy, co tutaj są za stworki. Dobrze, jesteśmy. Tutaj pewnie się nic nie zmienia. Czy gdzieś nas indziej przeteleportowało? Tak, gdzieś nas przeteleportowało. Okej. Do jakiegoś domku czyjegoś. Okej, mniejsza. Aha. Aha. Tam jest dungeon. Idziemy sobie do dungeona, zrobimy pierwszego dungeona w tym świecie. Co? Idź stąd. Dobra, zaakceptuję cię, ale... Widzę już tu, jakie są nowe stworki. Jestem ciekaw, czy z danego stworka jest określona liczba rzeczy, która dropi, czy po prostu to jest randomowo, z każdego stworka może wylecieć to samo. Nie mam pojęcia tego, tu jest lód. Lel. Ja tam wejdę. Ja tam nie wejdę. Tylko. Tego nie mogę zniszczyć, okej. Mogę zniszczyć tylko to. Tutaj jest dungeon. Jakoś trzeba się tam dostać.
Tylko jak? Halo, schodź tu. Ty gnoju. Bez jaj, jak tam wejść? Jeszcze dungeon jest. Tutaj jakoś trzeba. Coś takiego? I tu? Nie. Tu nie można nigdzie wejść. Co to za chory dungeon? Co to za śnieżna kraina w ogóle? Ja się tak... No coś mnie jeszcze bije. Znaczy nie bije mnie, ale... No bije mnie. Halo! Pająk! Idź sobie. Co, halo. No, a, bo ten dungeon jest... Aha. Po pierwsze ten dungeon chyba jest zrobiony. Nie, nie może być. No po prostu nas teleportuje do środka, aha. Warto wiedzieć. No, zabij go, please. Nie, nie to. No, dobrze. Nie. Dawaj moja papugo, pomóż mi. Nie, ile tego chorego gówna tu jest. Nie, nie, nie. Nie! Halo, nie, nie, halo, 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 jak ja tu jeszcze żyję? Nie, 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 dobrze, dobrze, halo. Dobra, muszę się uspokoić. Tu jest lawa. Tu jest coś. Podniosę to sobie. Coś zostało na górze, bo tam moja papuga strzela. Dobra, mam chyba tu zejść. Tam jest boss. O kurde. O kurde. O nie. Dwójka. Dobrze jest. O, kamper, kamper. Tiki, tiki. Dobra, udało się. Na lodzie można się ślizgać, warto wiedzieć. Mogłem się tego domyślić, ale... No nie! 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 No wyjdź stąd! Dał nie. Głupi lud. Co dostaliśmy? Dostaliśmy chyba same dobre rzeczy. Tak, podnieś tamto. 109... Jaką ja mam maskę w ogóle? 271, 2 movement speed. To mi daje 43 regeneration HP. To chyba zostaniemy przy tym, a to 180 regeneration for jump. Chyba to sobie weźmiemy. Wydaje mi się najbardziej sensowne. Mogę sobie 4 razy skakać. O, nice. O, dobrze, kliknąłem. Dobra. Nice. Nie, wiedziałem, że coś zostało na górze. Idź sobie. Idź, idź, idź sobie stąd. Idź, idź, zgiń w ogóle. Dał nie. To powinien być boss. No weź, ja tu zaraz umrę. Idź sobie stąd. Nienawidzę cię. Wstrętny gnoju. Weź. Nie. U, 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 ku, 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 ku. O, u, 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 l. To ten, no. To ja chyba wrócę do tych słabszych. I w ogóle grzybola, hej.
To ten. Jaskiń? Really? Dobra. Ogólnie, czyli wiadomo, że tu jest śnieżna kraina po prostu. <laughs> To jest epickie. Ja mogę 4 razy skakać na wszystkim, nie? A na koniu chyba można było raz? A normalnie mogłem chyba 2 razy albo 3 razy max. Beka. Latam koniem. W sumie jakbym chciał... O, dostaję się od tego. Muszę obczaić, czy tu da się latać, tak? Nie, nie da się, bo po jakimś czasie to też się kończy. Ta możliwość, wiecie, że chwila przerwy i dopiero kolejna spacja. Ale tu widzę, że jest właśnie koniec możliwości po jakimś czasie. Nawet nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11. Przy 11 razie już się kończy, aha. O, co to jest? Ta tutaj wróżka śnieżna. O nie! Skąd ty się wzięłaś, druga? Mnie śledziłaś mnie w ogóle. Jakby to nie to papuga, to ja bym... Co to? Nie, nie, to. Co to jest? Nie, zostaniemy przy tym. Nie wiem właśnie, czy żółte... Ej, ty jeszcze nie zginęłaś. Nie wiem właśnie, czy żółte, czy to też są lepsze. Dobrze. Uuu, fajne chmurki. A więc co? Do zobaczenia w kolejnym... <laughs> W ogóle jak ja wyglądam z tym nosem. A więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!